Cholera. Czy to było o mnie? Że Tenenbaum kogoś znalazła? Jezu, jakie odgłosy straszne, no. Kurna, dobra, chyba nawiążemy walkę z tym gościem znacznie wcześniej niż myślałem. O, rety, już mnie zabił. No to było dosyć szybkie. To było bardzo szybkie. A jeszcze ten, tak? Świetnie. Dobra, chyba zmienimy sobie bełty na jakieś inne. Może podpalające.
Too busy for this shit.
On już jest na wymarciu, więc to nie będzie wielki problem go zabić. Jeżeli tylko w niego trafię. Dobra. Elitarny uszatek mówisz, tak? No może być elitarny. Ale dziewczynkę uratujemy. I o to chodzi.
Adam improved every aspect of man except his character.
Thank you, mister. Thank you.
Perhaps there is a plasmid that can grow the spirit. Perhaps in your D N A, the secret lies. I've sent a little one with some goodies to help ease your burden.
O, super. Super, będziemy sobie mogli jakiś plazmid kupić, albo miejsce przynajmniej na toniki, to bardzo się przyda.
Oh, I'm ready for dream time, Mister Bubbles.
Jezus, co to było? A.
That's it, kid. You're busto. My new friends will catch up with you soon.
Dobra, już wiem, co to było.
Ah, kid.
Dziękuję, dziewczynko.
I hope they make it quick.
Pancerna skorupa, świetnie, właśnie to chciałem zdobyć. Kiedy w ruch idą pięści i pistolety, potrzebna jest każda odrobina ochrony. Tonik pancerna skorupa, wersja druga gwarantuje lepszą ochronę niż produkty konkurencji. Ekstra. To jest to, co mi się naprawdę bardzo przyda. Rozwiniemy sobie zdrowie, rozwiniemy sobie Ewę i jeszcze mamy sto siedemdziesiąt sześć. sto siedemdziesiąt sześć. A to znaczy, że kupimy sobie jednak miejsca na tonik inżynieryjny na pewno. Tylko nic akurat chyba tam nie mieliśmy do włożenia. Miejsce na tonik bojowy może. Tylko co my tam możemy włożyć? Wiecie co? Chyba to nam się przyda do rozwalania maszyn jednak. No już nie mamy niczego. Muszę jakąś maszynę gene- do genów obczaić do zmiany. No i kamerka. Może nie trzeba będzie używać plazmidów. Dobra. No nie powinno to być jakoś bardzo trudne. Zaraz zobaczymy, przekonamy się na własnej skórze. A w ten sposób i jeszcze do dołu. O nie, to, o nie, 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 chwilę. To źle. Dobra, teraz będzie lepiej. No to mamy kamery. Się trochę bezpieczniej czuję. Ej, no chodź tutaj. No o, nie trafiłem w niego. Błagam. A przynajmniej bełt mi się zwrócił. Zobaczymy, co tam jest. A, stąd wyszliśmy, dobrze. Nie, stąd nie mogliśmy wyjść. Plac Apolla. No dobra, na razie to tam akurat nie idziemy. Skakujemy sobie tą maszynkę, stację. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
O nie, o nie, możliwe, że nam bardzo kiepsko pójdzie, bo nie widzę nigdzie. Dobra, jest jeden. I teraz drugi i do góry. Cholera. Dobra, coś mi się zdaje, że to będzie nasz koniec. Chyba że zrobimy coś innego, no. W ten sposób. Dobra, chyba się uda. Świetnie. Świetnie, udało się. Myślałem, że się nie uda. Coś mamy mało stalowych bełtów, więc może pistolet. Ja też tego mamy, mamy, ale amunicja do karabinu tego jest sporo. No i o to nam chodziło. Rozwinięcia genetyczne, toniki inżynieryjne i zobaczymy, co my tutaj mamy. Ekspert włamania, lepszy. Rozbrajanie alarmów, to też będzie dobre. O, chwilę. A, widziałem taki lepszy tonik, jeżeli o to chodzi, podwójny. No dobra, na razie to sobie zostawimy. Będę go musiał kupić potem. Nie podoba mi się ta muzyczka.
The smuggler is the
A to mnie zaskoczyłeś, draniu. No nie no, pójdzie się, że tak powiem, naprawić. Cholera. Może jednak tą kuszę lepiej użyć. No jak ja mogłem nie trafić? No. Ty żałosna kobieto? Dobra. Headshot. No pamiętam, pamiętam, że tutaj naprawdę było ciężko. O, super amunicja do kuszy. Mam nadzieję, że teraz nie będzie jakoś lekko, ale też, że nie będzie bardzo ciężko. Chociaż gramy na wyższym poziomie trudności, to może damy radę.
Hmm. Zwłoki, kasa. Jak się tam dostać? Ała. No nie wiem, czy tam się w ogóle dostaniemy. Ale mamy kasiorę, dobra, nieważne. Zmieńmy sobie jednak na porażenie prądowe, papierosy. Nie, nie chciałem tego brać, ale wziąłem. Oho. Chyba będzie jakiś gościu. No nie. No nie, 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 nie podoba mi się to. Chodź tutaj do mnie. No ładnie. No ładnie, zaczyna się. O, nawalają się między sobą, lol. Gdzie on padł? To wygląda jak nazista jakiś ten facet. No dobra, e, może zhakujemy sobie tą stację i się uleczymy. Albo ją sobie po prostu rozwalimy. No, no i apteczka. Zawsze właśnie z rozwalonych stacji wypada apteczka, więc warto z tego korzystać. O i znowu.
I don't like this any more than you do, kid. But you gotta understand where I'm coming from. I got twelve years down here. Big investment.
Dobra.
Man can't walk away from a long con like that.
Nie będziemy się chrzanili, zwłaszcza że ich jest dwóch. Ło, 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 nie, nie chcemy alarmu uruchomić. No to akurat bardzo łatwo. Zhakujemy. Nie wiem, do kiedy ten Ryan będzie mnie raczył tymi atakami serca.
Nie mam zielonego pojęcia. A dobrze by było, gdyby to się dosyć szybko skończyło. Może to zależy od tego, jak szybko wykonam to zadanie i go znajdę. Chociaż nie sądzę. Ale z drugiej strony możemy sobie faktycznie szybko przejść. No, weźmy sobie shotguna.
Why stay on the sidelines? With the new Sport Boost ladder plasmid,
Give it to me.
Always watch. Two-hour trial. You'll appreciate the difference.
Dobra, na razie olejemy sobie tatuśka, bo jesteśmy w dosyć kiepskim zdrowiu w tej chwili.
Shit's bigger than you!
O.
Even
Dlaczego? Dobra. Co, oni go leją? Na to wygląda.
An angel?
Niebawem skończy nam się portfel. Znaczy wielkość portfela.
me, not you.
Oho, oho.
Who the hell is that?
I'm ready for dream time, Mister
Zhakujemy sobie
Who is that?
tą, tą kamerkę, żeby jednak pozostawić mniejsze szanse genofagom na zaskoczenie mnie gdzieś. Dobra, tutaj akurat się ładnie wszystko ułożyło i szybko. No i mamy automacik do,
When I find you, I'm gonna teach you about how things work down.
do modyfikowania uzbrojenia. I co teraz? Co teraz? Um, może łamliwość bełtów kuszy albo zasięg. Dobra, niech będzie zasięg miotacza. To się przyda. Następnym razem łamliwość bełtów kuszy sobie zmodyfikujemy.
Chisels in on me.
No popatrzcie, ile trzeba tego zużyć, zanim go się zabije. Cholerę. Nie wiem, czy to jest nawet opłacalne. Dobra, robociki, robociki się nimi zajmą.
Dobra. No niewiarygodnie dużo trzeba by tego było zużyć. A tutaj akurat mamy napalm, więc sobie trochę odbijemy. To idziemy tam, gdzie prowadzi nas zadanie, żeby jak najszybciej pozbyć się władzy Ryana nad nami.
That Tenenbaum ain't what you think. Florence Nightingale, huh? That'll all come crashing down for you could say canned tomatoes. I've seen good bunko, and I've seen great bunko.
Ładnie.
But when you waltz through Rapture and World War Two without even a scratch, you got more than leprechauns watching over you.
Wiecie co? Chyba zabijemy sobie tego tatuśka. Aha, już. Tam, mamy tam wieżyczki. Cholera jasna, dobry jest. Może nasza kamerka się nim zajmie w końcu. Eee, dobra. Stalowych bełtów już prawie nie mamy, ale mamy bełty zapalające i to całkiem sporo. O rety, no i padłem, no. To już drugi raz od tatuśka. Dobra, idziemy go rozwalić, dobić. Dobra, gdzie on tam jest? Nadal jest na mnie wkurzony? Nie, już nie. Cholera, już nie mamy... Oż! No to... <laughs>